Opowieść o zaginionej księżniczce. Część druga. Wicekról pełen głębokiego smutku powrócił do zamku. Księżniczka, ujrzawszy go, zapłakała. Gdybyś przyszedł po mnie wtedy, gdy miałeś przyjść, powiedziała, byłabym już wolna. Z powodu zaledwie jednego dnia wszystko utraciłeś. Wiem, jak trudno jest powstrzymać się od jedzenia, zwłaszcza w ostatnim dniu, kiedy ma się najmniej sił dla oporu przed złą skłonnością, a wpływ złego ducha jest wtedy najsilniejszy. Teraz musisz udać się do jakiegoś innego miejsca na pustyni i przebywać tam przez cały rok, wciąż tylko myśląc o swoim pragnieniu uwolnienia mnie. W ostatnim dniu roku możesz jeść, nie pij jednak wina, bo wino by cię uśpiło. Najważniejsze jest, aby czuwać. Wicekról tak uczynił, jak mu powiedziała księżniczka. Przez cały rok przebywał na pustyni, a w ostatnim dniu roku czuwał. Ujrzał wtedy strumyczek szemrzący wśród kamieni. Książę nachylił się nad strumieniem i zdziwiony spytał się służącego, czy widziałeś kiedyś coś takiego? Przecież woda w tym strumieniu jest czerwona i ma zapach wina. Ponieważ był bardzo spragniony, ukląkł i napił się ze strumyka i w tej samej chwili zapadł w głęboki sen. I spał tak przez 70 lat. Kiedy wicekról spał, przechodziła obok wielka armia. Służący, widząc uzbrojonych po zęby żołnierzy, skrył się. Na końcu za wojskiem jechał złocisty powóz zaprzężony w 14 koni. Pojazd zatrzymał się, wysiadła z niego zaginiona księżniczka, usiadła obok śpiącego wicekróla i zapłakała. Biedaku, powiedziała, przez tyle długich lat mnie szukałeś, wytrzymałeś tyle bólu i cierpienia i oto z powodu jednego zaledwie dnia wszystko to okazało się daremne. Ileż musisz wycierpieć i ile ja muszę wycierpieć. Oboje godni jesteśmy litości, bowiem oto mijają lata, a ja wciąż tkwię w niewoli. Jej płacz zdawał się nie mieć końca. Wreszcie zdjęła z twarzy welon, napisała coś na nim swoimi łzami i położyła go obok śpiącego. Potem wsiadła do powozu, który ruszył w dalszą drogę w ślad za żołnierzami.
Po 70 latach wicekról obudził się i zapytał służącego: gdzie jestem? Służący opowiedział mu o strumieniu pełnym wina zamiast wody, o żołnierzach, o łzach i żalu księżniczki. Wicekról ujrzał leżącą obok niego tkaninę i spytał służącego: a cóż to jest? Księżniczka zostawiła ją dla ciebie, rzekł służący, i własnymi łzami napisała na niej wiadomość dla ciebie. Kiedy wicekról podniósł welon pod światło, ujrzał na nim ślady łez księżniczki, odczytał jej ból, gdy zastała go we śnie i dowiedział się, że nie ma jej już w zamku zła. Jest teraz w innym zamku, zbudowanym z pereł na Złotej Górze. Tylko ty możesz mnie tam znaleźć i wyzwolić. Tak kończyło się przesłanie księżniczki. Wicekról pozwolił służącemu wrócić do domu i samotnie wyruszył w drogę, aby szukać księżniczki w zamku z pereł na Złotej Górze. Wędrował przez wiele lat i w końcu uznał, że był już we wszystkich zamieszkałych przez ludzi krajach i oglądał wszystkie istniejące mapy. Doszedł zatem do wniosku, iż powinien szukać dalej na pustyniach, pustkowiach i odludziach. Przez wiele lat przemierzał wszelkie dzikie strony, bez żadnego jednak rezultatu. Pewnego dnia ujrzał na pustyni wielkoluda trzymającego na ramionach drzewo zbyt ogromne, by mogło rosnąć na ziemi. Kiedy wielkolud zobaczył wicekróla, zapytał: kim jesteś? Jestem człowiekiem, odpowiedział wicekról. Rzekł wielkolud. Od tylu już wieków mieszkam na tej pustyni, ale nigdy nie widziałem człowieka. Czego tu szukasz? Wicekról opowiedział mu o swoich poszukiwaniach zamku z pereł na Złotej Górze. Wielkolud roześmiał się i powiedział: mogę cię zapewnić, że na ziemi nic takiego nie istnieje. Wędrowiec zapłakał i rzekł: wiem, że istnieje i nie spocznę, dopóki nie znajdę perłowego zamku na Złotej Górze i dopóki nie uwolnię księżniczki. Wiem, że to głupota, powiedział wielkolud. Skoro jednak jesteś aż tak uparty, postaram ci się pomóc. Posłuszne mi są wszystkie zwierzęta zamieszkujące ziemię. Wezwę je tutaj i jeśli taki zamek i taka góra gdzieś istnieją, to któreś z nich musiało je widzieć. Wielkolud pochylił się i dmuchnął w ziemię, wydając dźwięk jak wicher poruszający korony drzew i jak morze występujące z brzegów. I zjawiły się ze wszystkich stron świata najprzeróżniejsze zwierzęta, od największych do najmniejszych. A wielkolud zadał im pytanie: czy widzieliście kiedyś zamek z pereł na Złotej Górze? Nigdy, odpowiedziały zwierzęta.
Sam teraz widzisz, rzekł wielkolud, jaki z ciebie głupiec. Gdybym był na twoim miejscu, od razu wróciłbym tam, skąd przyszedłem. Wiem, że takie miejsce istnieje, powiedział wicekról płacząc, i ja muszę je odnaleźć. Wielkoludowi zrobiło się go żal i rzekł: Ja już w niczym nie mogę ci pomóc. Mam jednak brata, który panuje nad wszystkimi ptakami na niebie. Idź do mego brata i powiedz mu, że ja cię do niego przysyłam. Wicekról wędrował po pustyni przez kilka lat, zanim nie znalazł drugiego wielkoluda, trzymającego w ręku olbrzymie drzewo. Ten wielkolud także zapytał wicekróla, kim jest i czego szuka. Książę wyjaśnił mu to i powiedział, że przysłany jest do niego przez jego brata. Drugi wielkolud również nie wierzył w istnienie perłowego zamku na Złotej Górze. Jednak na prośbę wędrowca zagwizdał w powietrze, a dźwięk był taki, jak gdyby wszystkie wichry rozszalały się nad ziemią. I pojawiły się wszelkie uskrzydlone stworzenia powietrzne, od malutkiej muszki po wielkiego orła. Jednak żadne z nich nie widziało nigdy i nigdzie zamku z pereł na Złotej Górze. Sam widzisz, rzekł wielkolud, że nie ma takiego miejsca. Najlepiej zrobisz, jeśli wrócisz do domu i dasz spokój daremnym poszukiwaniom tego, co nie istnieje. Jednak wicekról nie przestał utrzymywać, że zamek i góra istnieją i że nie będzie dla niego spokoju, dopóki ich nie znajdzie. Co mogłem zrobić dla ciebie, już zrobiłem, rzekł drugi wielkolud. Więcej już nie mogę ci pomóc. Dam ci jednak radę. Na tej pustyni mieszka mój brat, który panuje nad wszystkimi wiatrami. Być może któryś z nich przelatywał kiedyś obok perłowego zamku na Złotej Górze.